W 37 minucie bramka dla Cariny Gubin, jej zdobywcą grający z numerem 10 Przemysław Haraszkiewicz. W 43 minucie mamy 1-1, a bramkę zdobywa Ivan Metlushko. W 48 minucie 2-1 dla Cariny Gubin, bramkę zdobywa grający z numerem 19 Maciej Diduszko.
W 63. minucie bramka na 3-1 dla Cariny Gubin, a jej zdobywcą grający z numerem 9 Denis Matuszewski. W 76. minucie druga bramka dla Skry, a jej zdobywcą po raz kolejny Ivan Metlushko. W 80. minucie jest gol na 3-3, a jego strzelcem Oliwier Kucharczyk. Koniec spotkania w pierwszej kolejce Betclic trzeciej ligi grupy trzeciej. Skra Częstochowa remisuje z Cariną Gubin 3-3.